Każdy z nas ma własną granicę wytrzymałości, która określa, ile jesteśmy w stanie znieść fizycznie, psychicznie i emocjonalnie. Ale co się dzieje, gdy ciągle przekraczamy tę granicę? Pojawia się przeciążenie i to nie jest oznaka słabości, porażki czy braku odporności. To normalna ludzka reakcja na nadmierny stres. Problem w tym, że często nie zauważamy lub nie chcemy zauważyć, lub też nie potrafimy zauważyć, kiedy dochodzi właśnie do przekroczenia tej granicy. Być może dlatego, że nie chcemy innych obciążać swoimi problemami. Być może dlatego, że mamy wrażenie, że powinniśmy dać radę i ciągle porównujemy aktualną sytuację do sytuacji, do jakiejś sytuacji z przeszłości, kiedy też mieliśmy dużo na głowie i jakoś sobie z tym radziliśmy. Nasz mózg wysyła sygnały, gdy coś nie działa tak, jak mogłoby. Nasz mózg informuje nas, że właśnie przekraczamy swoją granicę wytrzymałości. W tym odcinku pokażę Ci sześć najważniejszych oznak, że właśnie przekraczasz swoją granicę. Nazywam się Dominika Gostek, jestem psychologiem i na tym kanale pokazuję, jak radzić sobie ze stresem, wzmacniać odporność psychiczną i budować pewność siebie, by osiągać cele w zgodzie ze sobą. Nasza granica wytrzymałości nie jest stała, zmienia się w zależności od danej sytuacji i dostępnych dla nas zasobów. Gdy jesteśmy wypoczęte, mamy wsparcie, stabilność, radzimy sobie lepiej. Ale gdy zaczynamy zmagać się z jakimiś trudnościami finansowymi, emocjonalnymi czy, czy na przykład zdrowotnymi, nasza wytrzymałość, odporność spada. I to jest w porządku, bo nie musimy być silne przez cały czas. Nie musimy udawać, że wszystko jest pod kontrolą. Warto jest odróżnić chwilowy spadek energii, spadek radzenia sobie od przeciążenia, które objawia się różnorodnymi symptomami, które mogą znacząco wpłynąć na nasze codzienne życie. Wczesne rozpoznanie tych objawów jest kluczowe, by móc skutecznie zarządzać stresem i poprawić jakość życia. Oto sześć najważniejszych oznak, że właśnie przekraczasz swoją granicę. Numer jeden. Ciągłe napięcie i wewnętrzny niepokój. Czujesz, że nigdy nie możesz w pełni się zrelaksować, albo może masz wrażenie, że cały czas musisz coś kontrolować, o czymś pamiętać, coś nadrobić. To klasyczny znak przeciążenia. Takie sytuacje prowadzą do tego, że w naszym organizmie ciągle uwalniają się hormony stresów, w tym na przykład kortyzol. To powoduje, że nasz organizm nie potrafi przełączyć się na tryb regeneracji. Dlatego w takich momentach zatrzymaj się na chwilę i zapytaj samą siebie, czy naprawdę muszę zrobić to teraz? Czy naprawdę muszę o tym pamiętać teraz? Czy mogę to zapisać, zostawić na jutro, zrobić sobie krótki, pięciominutowy reset, odpoczynek. Numer dwa. Permanentne zmęczenie i brak energii. Budzisz się zmęczona, chociaż przespałaś osiem godzin.
Masz wrażenie, że twoja energia wyparowuje już przed południem? To sygnały, że działasz na rezerwie. Twój organizm nie ma kiedy się zregenerować, bo jesteś pod wpływem ciągłego stresu. Sprawdź, czy dajesz sobie w takich momentach czas na taki prawdziwy odpoczynek, czyli na przykład wieczór bez scrollowania telefonu wieczorem, bo przecież to jest kolejne przebodźcowanie. Numer trzy. Problemy z koncentracją i pamięcią. Masz wrażenie, że ciągle o czymś zapominasz? Masz wrażenie, że więcej potrzebujesz czasu na rzeczy, które kiedyś robiłaś szybciej? Jeśli tak, to twój mózg jest przeciążony. To tak, jakbyś miała za dużo otwartych kart w przeglądarce. W końcu system zaczyna się zawieszać. Co możesz zrobić? Ogranicz wielozadaniowość. Zamknij te niepotrzebne zakładki zarówno w komputerze, jak i w swojej głowie. Zapisuj rzeczy, zamiast je zapamiętywać. Dzięki temu twój mózg nie będzie musiał ich ciągle przerabiać, ciągle sobie przypominać. Oznaka numer cztery. Małe rzeczy wyprowadzają cię z równowagi. Ktoś cię o coś poprosił i masz wrażenie, że zaraz wybuchniesz. Zapomniałaś kupić mleka i nagle czujesz, że nie ogarniasz życia. To oznaka, że jesteś na skraju wyczerpania. Małe rzeczy stają się dużym problemem, bo twój organizm jest przeciążony i nie ma już miejsca na więcej. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę te wszystkie rzeczy są aż tak ważne? I zadbaj o odpoczynek. Twój organizm bardzo go teraz potrzebuje. Numer pięć. Problemy ze snem. Nie możesz zasnąć, bo w głowie ciągle analizujesz rzeczy do zrobienia lub budzisz się w środku nocy i gdy już się wybudzisz, masz problem, by ponownie zasnąć? Jeśli tak, to to, to jest kolejny klasyczny objaw przeciążenia psychicznego. Twój mózg nie potrafi przełączyć się w tryb offline, bo cały czas działa w napięciu. Podczas snu następuje aktywacja układu glimfatycznego i wskutek jego działania dochodzi do detoksykacji mózgu z wszystkich zbędnych substancji, które skumulowały się podczas dobowej aktywności. Dlatego odpowiednia ilość snu jest niezbędna do właściwego funkcjonowania i dalszego rozwoju układu nerwowego. Co możesz zrobić? Stwórz rytuał zamykania dnia i pamiętaj, aby ograniczyć bodźce przed snem. Oznaka numer sześć. Skutki przeciążenia zaczynasz odczuwać w ciele. Bóle głowy, napięcia w karku, problemy żołądkowe. Twoje ciało dosłownie mówi ci, że ma dość. Jeśli ignorujemy objawy stresu psychicznego, w pewnym momencie zaczniemy odczuwać sygnały z ciała. Sygnały z ciała, które mówią nam, że coś jest nie tak. Te objawy, objawy z ciała, bóle głowy czy, czy napięcia w karku, to takie ostatnie sygnały ostrzegawcze, zanim pojawią się poważniejsze problemy zdrowotne. Co możesz zrobić? Nie ignoruj sygnałów swojego ciała. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, zatrzymaj się i zastanów, co możesz zrobić. Wprowadź do swojego dnia choćby jedną chwilę Regeneracji. Chwilę na regenerację, bo czas na odpoczynek, czas na chwilę relaksu, na chwilę regeneracji to nie luksus, a konieczność. Jeśli ten film Ci się podobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam również na mój newsletter. Link do zapisu znajdziesz poniżej tego filmu.